I potem z pokoju dużego widziałam siebie w tym.
No.
Że widziałam siebie, że wiszę w kolejnym pokoju.
No.
A potem już z tamtego pokoju już wisiałam z powrotem w kuchni.
No.
I złota kula była za mną, a tata był przede mną. Czyli w każdym pokoju wisiałam. W powietrzu, pod sufitem wisiałam.
No.
Normalnie, kurwa, wisiałam pod sufitem.
No.
Rozumiesz?
Aha.
I to jeszcze widziałam siebie z każdego pokoju, że wiszę w innym miejscu. Czaisz? Perspektywa widzenia nie jednego,
No.
tylko jakby mnie tam było więcej. No bo jak to jest, że stałam w korytarzu jestem, a widzę siebie, że wiszę tam, a wiem, że tu jestem w korytarzu, tylko siebie nie widzę, ale wiem, że tu jestem i patrzę na siebie, która wisi tam. Albo widzę siebie, że wiszę i wisi złota kula obok mnie i widzę nas. A jednocześnie wiem, że wiszę obok niej. Czyli jest jeszcze druga perspektywa widzenia. Jeszcze inna część mnie to widzi z jakby z, no wiesz, z planu, z boku, nie? Cały.
No.